O, choinka z AgraLedów. Cześć, to znowu ja. Witam Was serdecznie we wtorek, dwudziesty pierwszy dzień listopada, a będę dla Was relacjonował, jak odbywa się w moim gospodarstwie uprawa oraz siew pszenżyta ozimego. Dodam z tym, że to jest siew ekstremalnie późny. Siejemy Tadeusa. Planowany wysiew jest jutro, czyli dwudziesty drugi. Jak widzicie, za mną ciemno, ale tak jak przy wstępie rozjaśnia nam teraz pola krawer. Ostatnio założyłem zarówno do małego, jak i do dużego oświetlenie robocze z AgraLedów, także w końcu widzę sto procent przede mną, wokół mnie i no petarda, petarda. Nie sądziłem, że taka różnica może być, jeśli chodzi o oświetlenie. No jest, jest, jest fakt, że no nie oszukujmy się, nie jest tanio, bo drogie rzeczy to są, no nie sądziłem, że aż tyle może kosztować zestaw. Natomiast mój Arion nie ma, sześćset dwadzieścia nie ma tylu wyjść, także starczyło praktycznie jeszcze LEDów do małego. Cztery sztuki mi zostały, zamontowałem do małego, wspomogłem się tam, ojeju, dwiema e, lampami LEDowymi z firmy T T Technology. No i tam też ładne, ładnie, ładnie, fajnie, dobre światło daje, co prawda tamte LEDy musiały <laughs> mocy urzędowej nabrać, bo leżały niemal rok na półce. No ale fajnie, bo nawet małym lepszy efekt, taki trzysta sześćdziesiąt udało mi się osiągnąć niż dużym, a dużym zamontowałem e, okrągłe dziesięć lamp, także coś tam jeszcze by się przydało, myślę, myślę. Poza tym e, w międzyczasie aktywowałem sobie e, gdzieś tam któreś złącze nieaktywne, więc udało mi się na własną rękę, ale to nie jest tematem dzisiejszej rozprawki. Tak jak mówię, będę relacjonował uprawę i siew, bardzo późny siew zresztą, pszenżyta ozimego po burakach. Kurde, zostało ramię od GoPro w małym, dlatego widzicie mnie z łapki. W miarę możliwości staram, będę starał się otrzymać tutaj i, i trochę poopowiadać. No, jeśli chodzi o uprawę, to z racji, że strasznie mokro było przy wybieraniu, jeszcze pokropywało sobie wczoraj podczas załadunku, dzisiaj już ładny dzień, więc tutaj jeśli chodzi o to, to nie mam się do czego przyczepić zbytnio. No ale jaki jest punkt tego programu i najważniejsza rzecz, która tutaj mm, właściwie zadecydowała, że sobie uprawiamy. Otóż jest mróz. Mamy około godziny siedemnastej. Jest e, już dwa, trzy stopnie mrozu, więc e, nie siadamy. Aczkolwiek wcześniej już tam koło zera cały dzień się kręciło, jednak no szło, szło, szło jakoś uprawiać, no nie wszędzie, ale generalnie spoko. Nie szalejemy z głębokością dwadzieścia centymetrów, wystarczająco powinno wystarczyć, no wystarczająco powinno wystarczyć. No wystarczająco e, dla <laughs> tutaj uprawy pszenżyta, więc bez wariacji śmigamy sobie, klasik sobie ładnie pyka, więc e, no stress, no problem. Tutaj martwiłem się, jak słyszeliście na poprzednim filmie, że nie zasieję wszystkiego. A tu je, może się okazać, że uda się zasiać całość, więc e, tutaj bądźcie czujni, bo nagrywając to teraz jeszcze nie wiem, jak dokładnie będzie się odbywał siew, ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli, myśli i zobaczycie coś nowego na polu, także e, zapraszam do oglądania. Mimo tej e, pogody postaram się za chwilę jeszcze wynurzyć i pokazać faktycznie, jak to oświetlenie tutaj robi robotę. Mamy zrobione około czterech hektarów, dobrze. E, plan na dziś do wieczora to jest zrobić jeszcze drugie tyle. Resztę, tak jak mówiłem, będę próbował zrobić nad ranem przy takim e, trzy, cztery, pięć nawet stopniowym, jak zapowiadają mrozie, więc myślę, że, że będzie spoko i tutaj całość uprawię. Także jestem optymistą. Może się uda. No a więc jeśli chodzi o to pole buraczane, wycisnęliśmy, moje ulubione słowo, wycisnęliśmy maksa, piękny rezultat, jeśli chodzi o plonowanie, cukier ponad normą, aczkolwiek słaby, bo ostatnie lata przyzwyczaiły nas do większego, więc myślę, że tutaj no ilość, ilość, ilość zrobiła, że ten cukier się rozszedł. No. Druga sprawa, no wiemy, że plantacja była porażona chwościkiem, to nie wiadomo skąd się nagle, nagle już tak się pieprzył, że nie było co, co zbierać, więc no, no żyćko, nie? Yy, wiadomo, że będziemy starać się ro- robić coraz lepiej i tak dalej, no ale yy, Co z tego wyniknie, no jak zwykle nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo. E, także tutaj sobie śmigam. W międzyczasie miałem zajebistą przygodę dzisiaj, rozsiewając nawóz. Najpierw e, poszedł siłownik gazowy od drzwi przy małym Arionie, a następnie pierdolnęły same drzwi, więc lipa. No, także no, cena ścina z nóg. No ale na szczęście wszystko jest ubezpieczone, więc, e, więc no jakoś to będzie trzeba przeboleć. No, ale robota w dupie, stoimy, także no, zależy, tak jak mówię, co jutro będzie się działo, także jest taka możliwość, że siew będzie wykonany dużym Arionem, co niekoniecznie mi pasuje, no ale coś trzeba zrobić i wykorzystać to okienko pogodowe. No także robimy wszystko, żeby wycisnąć e, maksa z pola buraczanego. E, to jest moje ulubione ostatnie słowo. Wyciskamy co się da. Nie jesteśmy jakimiś alfą i omegą i, i Bóg wie czym tam, ale no, staramy się, robimy co możemy, więc e, spoko. Mm, Siew Tadeusa będzie na pewno w obsadzie powyżej czterystu roślin na metr. No, zobaczymy. Były za i przeciw mm, takie, że no późno, że pszenżyto, że lepiej jak już to pszenicę. E, inne pomysły, że może jęczmień jary jako przewódkę. No, opcji było zasadniczo wiele. No ale tutaj wybraliśmy tą bardziej sensowną, bo e, tutaj była też opcja, że kukurydza. A jeśli chodzi o kukurydzę, no to e, praktycznie jedną trzecią gospodarstwa miałbym e, miałbym obsiane kukurydzą, więc bez sensu. Poza tym kukurydza jakimś tam tutaj by urosła, fajny, zajebisty kawałek, dlatego szkoda. No ale z kukurydzą opłacalnością nie wiadomo jaka cena w przyszłym roku, więc zakładamy, że urośnie dziesięć ton po czterysta i, i praktycznie wychodzi to samo co pszenżyto, więc tutaj jakieś nie było e, dłuższej rozkminy i tak jak opowiadałem w odcinku o siewu pszenżyta po kukurydzy, no musieliśmy zdobyć jeszcze tych kilka jednostek, więc jednostek, Boże, już o kukurydzy myślę, bo już przedstawiciele zaczynają jeździć, zdobyć tych kilkaset kilo, żeby więcej zasiać pszenżyta. Tak w międzyczasie strzeliło mi trzy tysiące subskrypcji, więc widać, że to, co do was mówię, bardzo często dociera i, i zostajecie na dłużej. O czym może na przykład świadczyć bardzo miły komentarz, który ostatnio otrzymałem.
Użytkownik o jakże cudownym niku Psychopata H L skomentował, że bardzo dziękuję mi za wiedzę, którą przekazuję. No, robię co mogę. Sam wielu rzeczy jeszcze nie wiem, nie uważam się za jakiegoś alfę i omegę, ale no bardzo miłe to było, nie powiem, nie ukrywam. No i mówię, no trzy tysiące subskrypcji, jednak uważam, że to jest bardzo, te algorytmy YouTube'a są bardzo randomowe, bo niektóre filmy mają po kilka tysięcy wyświetleń, niektóre po kilkaset, więc nie wiem, na czym to polega. Nie wiem, czy muszę zacząć jakieś chwytliwe tytu-, tytuły. Jeśli dodaję film, to muszę jakieś chwytliwe tytuły wymyślać, czy co. No, no dziwne, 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 bo jeden film ma sześć siedem tysięcy, następny ma trzysta pięćdziesiąt, więc no crazy trochę, ale no co, co, co zrobić. Tak już mamy. No, także fajnie, fajnie, fajnie. Yy, no, tak chciałem jeszcze dodać właśnie o tym. No a tak jak mówię, jeśli chodzi o agraledy, no to koszt zakupu jest bardzo duży, ale naprawdę praca teraz nocna to jest czysta przyjemność. Wcześniej, no ja na fabrycznych, bynajmniej ja nie miałem jakiegoś pakietu oświetlenia, więc to była katorga. W dużym jak w dużym, ale w małym to był dramat. Dwa halogeny z przodu, dwa halogeny z tyłu i to wszystko, więc całkiem masakra, masakra, nie szło, nie, nie było nic widać, więc tak i tak już teraz planuję przez zimę jeszcze zrobić taki myczek, że sobie gdzieś tam e, maszyny będę starał się z tyłu oświetlać gdzieś tam, bo żeby było cokolwiek widać. No, a tutaj naprawdę robią robotę, sztos, jeśli chodzi o te agraledy, i może lepiej już skończę tyle nawijać, bo zrobi się długi odcinek i nikt tego nie będzie oglądał. A więc światełko z agraledów prezentuje się w ten oto sposób. Na przodzie trzy lampy, trzy, sześć lamp, czterdziestek pod zabudowę, dwie w masce i cztery na dachu. Z tyłu za to cztery trzydziestki, wszystko z krawera, plug and play, także trochę się jedynie pobawiłem z uchwytami, żeby szerzej trochę rozjechać i, i naprawdę, jak widzicie, no wszystko pięknie, wał od błota, błota, które niestety jest tylko w tych miejscach, e, znaczy niestety, które jest, ale tylko w tych miejscach, gdzie kombajny, kurcze, jeździły sobie wysypać buraki, więc e, Reszta pola jest znośna, no tam z wyjątkiem takiego mokrzejszego kawałka, ale to spróbuję omrozie uprawić i omrozie nawet jeszcze zacząć e, siać. No i lecimy dalej. Lecimy, nie śpimy. No i kto by przypuszczał, że taka radykalna zmiana warunków nastąpi. Piękne słońce, co oznacza jednocześnie niezły przymrozek, bo dziś koło sześciu stopni było na minusie. Uratowało mi to niektóre kawałki, bo mogłem wtedy najzwyczajniej w świecie wjechać i uprawić sobie to. Także siejemy. Myślę, że spokojnie koło południa będę miał pozamiatane, że tak powiem, także ładnie idzie. Porobiłem sobie ścieżki, można pogaworzyć. Tadeus obsada około czterysta dwadzieścia żywych roślin, co przekłada się na gdzieś dwieście kilogramów siewu. E, można by było więcej, no można by było, no niestety już zostało nam tutaj dziesięć sześćdziesiąt, mieliśmy dwie tony dwieście pięćdziesiąt kilo gdzieś e, materiału siewnego, no to szybka kalkulacja i, i jedziemy. Sieję dużym, mały po pierwsze nie ma jeszcze zrobionego tego czujnika, no a po drugie, tak jak mówię, niespodzianki, niespodzianeczki, których nie lubimy. Wczoraj wypadła mi, wypadły mi drzwi, więc y, suto, suto, bo nie idzie kupić samej szyby. Dlaczego? Bo zmienili konstrukcyjnie coś, trzeba jeszcze kupić szybę z uchwytami całymi, plus uszczelka pięć sześćset netto. Także no, żyć nie umierać, albo na odwrót, never mind. Tutaj co do pola, no to bardzo ładnie. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że będą trudy, ale to wczoraj uprawione już tam popołudniem. Fajnie przeschło i tu jest właśnie zaskoczące. No ładnie przeschło, poza tym teraz lekki jeszcze mrozek trzyma, więc no tutaj idę jak burza. Ścieżki porobiłem z hektar dwadzieścia już za mną, znaczy ścieżki porobiłem na części tutaj pola, hektar dwadzieścia za mną, no i co? Chyba nie ma na co się oglądać, no trzeba pruć, bo dzisiaj jedyny dzień, w którym mogę ten zasiew wykonać. Od jutra ma być znowu klucha, więc no oby nic się nie wydarzyło, oby Nie było żadnej kurde dramy i, i oby to wszystko ładnie mi tutaj się udało. Yy, pokażę, jak wygląda pole po kokerlingu i, i tutaj już po zasianiu. Pokażę, jak wygląda po kokerlingu, a jak wygląda po zasianiu. Także e, za chwilę widzimy się na zewnątrz i powiem jeszcze więcej, co, co dalej tutaj planuję i, i jak to będę dalej, e, jaką taktykę przyjmę, jeśli chodzi o technologię. A jeśli chodzi o ekstremalnie późny siew Tadeusa, wszyscy łapią się za głowę, mówią, że jestem szalony. No to słuchaj ta teraz. Szalony, to ja mam pomysł taki, żeby wykorzystać po y, zaszpilkowaniu okienko jakieś pogodowe w grudniu i opryskać y, na chwasty. Jest środek, którym teraz jechałem, właściwie kombinacja środków Tribino plus Russell. Można w niskich temperaturach działać, więc e, czemu nie? Myślę, że to jest do wykonania i, i mam nadzieję, że, że uda się to zrobić. No, ostatnie lata pokazują, że w grudniu potrafi być po piętnaście osiemnaście stopni czasami, więc czemu nie? Prawda? No, także zobaczymy, na czym skończy się to szaleństwo i, i na pewno będę relacjonował, zobaczymy. Przede wszystkim ciekawy eksperyment z tym późnym siewem, tak jak cały czas powtarzam, za i przeciw, wszystkie były rozważone, stwierdziliśmy, siejemy i tutaj będziemy patrzeć, jaki będzie plon. Po prostu, czy warto, czy nie warto, czy warto było na przykład e, poczekać i zasiać jęczmień jary. No nie, na pewno by nie było warto. Hmm. Czy byłoby warto zostawić i kukurydzę zasiać? No też nie. Chłopaki wiem, że będą siali po burakach jęczmień jary w przewódce. No i to też ciekawe, będzie ciekawe doświadczenie. Mam nadzieję, że tam gdzieś podzielą się później wynikami, jeśli chodzi o, o plonowanie i tak dalej. Bo naprawdę ciekawa, ciekawa sprawa. A czasami może się okazać, że w przyszłym roku przy późnym e, zbiorze tego buraka może to być strzał w dziesiątkę, więc no, warto być otwartym na nowe, że tak powiem. I tutaj obserwować i nieustannie uczyć się. Niekoniecznie na swoich błędach, prawda? To prawda.
No a jeśli chodzi o siew dużym Arionem, myślałem, że będzie zdecydowanie gorzej, jeśli chodzi o zwrotność, o to, ile miejsca będę potrzebował więcej na wrociach. A tu wychodzi na to, że nie ma tragedii. Myślę, że tutaj podobnie jak w małym Arionie zmieszczę się w dwunastu metrach, czyli w czterech przejazdach siewnika, jeśli chodzi o poprzecznik, także no, no fajnie, fajnie, bo nie spodziewałem się. Mówię, że dłuższy i tak dalej, no ale jest też zwrotność fajnie, a na plus działa to, że, że ma trochę więcej mocy i sobie dziesięć i pół tutaj sieje spokojnie. Przy małym dziesięć i pół, no to tak było na styku. E, czuł już tam gdzieniegdzie góreczki, więc no fajnie, fajnie, spoko, podoba mi się.
A sam zestaw prezentuje się w ten oto sposób. Widok niecodzienny, trochę śmieszny, bo ten siewnik przy tym traktorze wygląda jak zabawka. No ale jak się nie ma co się lubi, to się kradnie co popadnie. To się działa w ten sposób właśnie i trzeba było zareagować. Dostałem info od dealera, że części przyszły, tudzież szyba i uchwyt, ale niekompletne, więc tak na dzisiaj nie mam, dopiero jutro skoczę przywieźć szybę do małego i, i tyle.
Ale daje po oczach, ja pierdzielę. O, w oddali widać, jak prezentuje się zestaw. Pokażę za chwilę z bliska. A wszystkim, co mówili, że nie zasieje, to patera.
Nie wiem, jak to będzie widać. Trochę pod słońce, co prawda. No tak prezentuje się tutaj już wszystko zasiane. Oj, gdzieś jakieś ziarenko się zapodziało. Yy, tu jest akurat fragment uprawiony. Agroosa nie miała lekko, no w tych poślizgów było tu trochę, ale dawała dzielnie radę. No tutaj mówię, już jest posiane. E, co, nie widać za dużo tych resztek, także spoko. E, tak jak mówiłem, ziarna gdzieś gdzieniegdzie jakieś pojedyncze na wierzchu się znajduje, ale to też nie jest problem. E, trochę wypłyciliśmy się, także możliwie nisko tutaj staramy się, znaczy możliwie wysoko e, staramy się tutaj wziąć i e, umieścić ziarno. No i nic, będziemy czekać za wschodami. Mam nadzieję, że warunki dopiszą. E, mi zostało z cztery hektary. Z tym, że w oddali widzicie słupy, także będzie zabawa, klin, stawek. Będzie się działo. Na pewno yy, zajmie mi to tyle czasu, co Zasianie tutaj może czterech czy, czy pięciu, a tam jest dwa i pół samego tego krótkiego, więc lipa. Piękna pogoda. Mam nadzieję, że już nic tu nie przeszkodzi i sobie spokojnie dokończę siewy.
Także tyle ode mnie na dzisiaj. To był odcinek z ekstremalnego siewu pszenżyta ozimego Tadeus. Tyle ode mnie. Widzimy się wkrótce. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.